Jesteśmy na Samui kolejny raz i zanim tu przyjechaliśmy, to rozważaliśmy jeszcze Filipiny. Rozważaliśmy za i przeciw, no i stanęło na tym, że jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na Koh Samui i nie żałujemy, że tu przyjechaliśmy. Jest pięknie, jest cudownie. Dzisiaj akurat pochmurno, ale to może dobrze odpoczniemy trochę od słońca, bo ostatnio codziennie grzało. Piękne są te palmy, nadal nie mogę się nadziwić. Piękne są te lasy palmowe, czego nie widzieliśmy na Phuket. To muszę powiedzieć, że poprzednim razem byliśmy też na Phuket i byliśmy zaskoczeni, że tam nie ma tyle palm. Właściwie to nie widziałam ani jednej takiej, jak są na Samui. Takie wysokie, fajne, z kokosami. Cudowne lasy palmowe. Tutaj w pobliżu mamy taki mały porcik. Zaraz się przejdziemy, zobaczymy, dokąd można z tego porciku się udać i może wybierzemy się na jakąś wycieczkę. Zobaczymy, ale jest dzisiaj przyjemnie, naprawdę. Nie grzeje słońce, jest ciepło, spokój, cisza, także Koh Samui to jest zawsze dobry wybór. Zabrałam trochę piasku z pustyni, z plaży z Koh Samui, bo jest taki ładny, miałki, fajny. Będę miała na pamiątkę, przesypę do jakiejś buteleczki i zawiozę do domu. O, fajny ten kokos. No zobaczę, co zrobię. Na razie tutaj był jakiś taki zużyty kokos i nasypałam sobie do tego piasku, ale nie wiem, czy będę mogła przewieźć tego kokosa, bo raf koralowych nie można. Z tego portu raczej organizowane są rejsy nurkowe i takie wycieczkowe do Chaweng, na Phuket nawet. Też jestem zdziwiona nawet, że na Phuket stąd można z Koh Samui, no ale da się na Phuket, więc fajnie, jakbyśmy kiedyś chcieli na Phuket, to tutaj już wiemy, skąd wyruszyć. Taką fajną łodzią. Super. Stąd możemy jeszcze popłynąć sobie na Komatsu, czyli Wyspę Świń. Byliśmy tam już poprzednim razem. Przypłynęliśmy na wysepkę, którą widać jest z drugiego brzegu. Chodź, teraz ty. Także no chyba nie będziemy płynąć na Wyspę Świń, ale nie byliśmy na Koh Tao, więc może na Koh Tao się wybierzemy, zobaczymy. Pięknie tutaj, naprawdę. Koh Samui to wyspa dla osób, które szukają spokoju, relaksu, odpoczynku i tutaj możecie sobie przyjechać i na pewno ten spokój znajdziecie i odpoczniecie sobie. Zobaczcie, jak jest spokojnie, morze spokojne, nie ma fal. Znaczy tu jest akurat zatoka, więc nie ma fal. W Chaweng te fale już są większe, ale my tutaj mamy naprawdę spokój i to jest miejsce dla rodzin z dziećmi. Jak ktoś ma małe dzieci, <clears throat> to bezpiecznie sobie je może wpuścić tutaj do tej zatoki i na pewno się nie potopią, bo tu jest woda po kolana.
No cudownie jest, cudownie. Nasze dziecko też jest zadowolone. Teraz akurat jest odpływ i widać takie dno, takie niezbyt fajne kamienie, ale jak jest przypływ, to tutaj jest naprawdę ładnie. Także przyjeżdżajcie na Samui. Przyjechaliśmy tutaj w tym sezonie i myśleliśmy, że będzie pełno ludzi, że się pozmieniało, teraz pełno ludzi na plaży, wszystkie domki zajęte i tak dalej, ale dla nas, moim zdaniem, nic się nie zmieniło. Jest taka sama ilość osób na plaży, tak samo są oblegane kwatery, domki, mieszkania. Naprawdę nie mieliśmy problemu z tym, żeby coś tutaj sobie wynająć fajnego blisko plaży, bo nam zależało na tym, żeby domek był blisko plaży. No i tak mamy, także jest fajnie. Także nie ma jakiejś wielkiej różnicy między tymi czasami, wiecie jakimi, które minęły, a tymi, którymi teraz mamy. Chociaż teraz, prawdę powiedziawszy, jest niski sezon, bo jest bardzo gorąco. No ale mimo wszystko też myślałam, że i nawet w tym sezonie, że będzie mnóstwo ludzi, ale wcale tak nie jest. Jaka fajna palma tutaj leży. Musiałam wejść. Jeśli chodzi o ceny, to tak naprawdę te ceny się nie zmieniły. Nawet powiedziałabym, że niektóre rzeczy są tańsze niż w tym okresie, kiedy byliśmy tutaj poprzednim razem, 2 lata temu. Jedyne, co zdrożało, to wynajęcie domków. Nie wiem, jak wygląda sytuacja z wynajęciem motorków, bo wynajmujemy samochód i ceny za wynajem samochodu nie zmieniły się. Także tyle, ile płaciliśmy 2 lata temu, tyle płacimy teraz. Jeśli chodzi o wynajęcie domków, to sytuacja wygląda tak, że my tak naprawdę wynajęliśmy teraz domek w tej samej cenie, w której był 2 lata temu. Bo te domki 2 lata temu kosztowały tyle samo, co i teraz. Natomiast nie ma takich okazji po 10 tysięcy batów, tak jak się zdarzały wtedy, że my za 10 tysięcy batów wynajęliśmy dwupokojowe mieszkanie, 2 apartamenty z 2 łazienkami i to było naprawdę tanio i to była okazja. Natomiast już teraz tego nie ma. Nie ma już takich ludzi zdesperowanych, którzy po prostu wynajmują za jakąkolwiek kwotę, byleby tylko wynająć. No i wyszło słońce. <laughs> Było pochmurno i teraz już mamy słoneczny, ładny dzień. Pokażę Wam, jak wygląda nasz domek, który wynajmujemy na Koh Samui. Mieszkamy jakieś 50 metrów od wody. Kamera jest szerokokątna, ale to jest jakieś 50 metrów. Także mamy blisko. Chodzę boso w kostiumie, wychodzę z domu tak ubrana, idę prosto na plażę, a tam dzieciak uczy się jeździć samochodem terenowym.
<laughs> U nas to jest w ogóle nie do pomyślenia taka sytuacja. A tutaj małe dzieci jeżdżą motorkami, takie 10-letnie, i wiozą jeszcze mniejsze dziecko i jeszcze mniejsze na tym motorku. A ten mały w samochodzie ma, jak na moje oko, jakieś 8 lat. I nieźle sobie radzi. Super jeździ terenowym samochodem, nie po drodze, tylko po jakiejś takiej tutaj wertepach. Taki samochód wynajęliśmy, jest wystarczający jak dla nas. Za ile on kosztował? 12 tysięcy. Dobra, starczy. A to nasz domek, który wynajęliśmy. Dzisiaj w nocy coś tak bardzo hałasowało, aż po prostu dudniło za oknem. Wydawało nam się, że jakiś waran wyszedł tutaj z pobliskiego kanału i gdzieś się tutaj błąkał i tak biegał tutaj po tym placu i za oknami, że po prostu dudniła aż ziemia. I po dachu. Nie wiem, czy jest to możliwe, że warany wchodzą na dach. Jest, bo przecież chodzą po drzewach, także po dachu. No na pewno nie był to pies, bo pies by nie wszedł na dach. Czyli musiał to być waran, bo to słychać było, że to coś ciężkiego, taki łup schodzi, skacze, biega. Wyjrzałam przez okno, ale nic nie było widać, szkoda. Te tutaj domki, jakie są do wynajęcia, można sobie urządzić w kamperze.
Okay, it's okay.
W dupę nie ugryzł. Pozdrawiam Was z Koh Samui.